6, lewy. Długi, 6, prawy, zacisk. I 3, lewy. 6, prawy. I 4, lewy. I 4, prawy. I 3, lewy. I długi, 6, prawy. 3, lewy, zwęża się. 3, lewy, ostrożnie, długi, 3, lewy, zacisk, nie tnij, długi, 3, prawy, zacisk, nie tnij, i 6, lewy, 6, lewy, zacisk. 2, prawy. 50, 2, lewy. Długi, 3, prawy. Bardzo długi, 5, lewy. 3, prawy. 2, lewy. I 6, prawy. 2, lewy. I 6, prawy. 5, prawy. Zacisk. I 6, lewy. 2, lewy.
I 6 lewy i 6 prawy, 3 prawy. 30, 6 lewy, zacisk i 6 prawy, 3 lewy i 3 prawy. 6 prawy. 4 lewy, zacisk, 2 lewy, na asfalt. Nawrót prawy. Nawrót lewy i 6 prawy. 6 lewy. Nawrót prawy. 6 prawy, długi, 2 lewy. 6 lewy i 4 prawy. 4 lewy i 6 prawy. 30, 5 prawy. 30, długi, 3 lewy, zacisk. I 6 prawy, 3 prawy, otwarty. 6 prawy i bardzo długi, 3 lewy. 4 prawy. 6 prawy i długi, 3 lewy. I 6 prawy. 6 lewy. 6 prawy. Długi, 5 lewy i 5 prawy. I 6 lewy. 200. Hopa. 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 50. 5 lewy. I długi, 6 prawy. I 6 lewy. 5 prawy. Długi, 6 lewy. 30, 6 prawy i lewy. I długi, szczyt i 5 prawy. I 4 lewy, otwarty. Ostrożnie, długi, 5, zwęża się, most. Długi, 5 lewy.
4 prawy, otwarty. 50. 4 lewy, 5 prawy, otwarty. Długi, 6 lewy. 5 lewy. Prawy i 5 lewy. Bardzo długi, 6 prawy. Ostrożnie, 4 lewy, zacisk. I 6 lewy i zacisk. I długi, 5 prawy. I 6 lewy. I 5 prawy, i lewy, i długi, 6 prawy, zacisk, i 4 prawy. I 6 prawy. 35 lewy, most. 35 prawy. Długi, 6 lewy. Hopa. 36 prawy. Hopa i hopa, 6 lewy. Most. 50. Ostrożnie, 4 lewy. 100. 5 prawy. Długi, 6 lewy. OK.